Fizyka, matura majowa 2021, poziom rozszerzony. Zadanie drugie. Niewielkie ciało B o masie M zawieszono na nierozciągliwej nici o długości L, a następnie wprawiono je w ruch jednostajny po okręgu w płaszczyźnie poziomej. Zwróć uwagę. Punkt P to punkt zawieszenia wahadła, B kulka wahadła, L długość tegoż wahadła. Górny koniec nici jest unieruchomiony w punkcie P. Gdy ciało porusza się po okręgu ośrodku w punkcie O ze stałą wartością prędkości, to nić jest odchylona od kierunku pionowego o kąt alfa. Sytuację ilustruje rysunek obok, na którym oznaczono przyspieszenie ziemskie G. Potraktuj ciało B jako punkt materialny, pomiń opory ruchu oraz masę nici. Przyjmij, że to oświadczenie opisujemy w układzie inercjalnym. No i polecenie. Na ciało B poruszające się po okręgu w opisanej sytuacji działają dwie siły. Siła grawitacji oraz siła reakcji nici. Na diagramie poniżej narysowano i oznaczono siłę FG. Długość wektora FG odpowiada wartości siły grawitacji wyrażonej w umownych jednostkach. Na powyższym diagramie narysuj wektor siły Fn oraz wektor siły wypadkowej FW działającej na poruszającą się po okręgu kulkę B w układzie inercjalnym. Zachowaj właściwe proporcje między wartościami sił. Zanim przejdę do rozwiązania tego zadania, chcę zwrócić Waszą uwagę na niekonsekwencję, jakiej się dopuścił autor tego zadania. Nie wiem, z czego ona wynikała. Mianowicie, w treści zadania jest powiedziane oznaczone przyspieszenie ziemskie G. Co to jest przyspieszenie ziemskie? Jest to przyspieszenie, z jakim spadają wszystkie ciała na powierzchni Ziemi. I opisuje to wzór Q równa się mg ziemskie. Q ciężar, M masa, a G ziemskie przyspieszenie ziemskie. Stąd przyspieszenie ziemskie jest równe Q dzielone przez M, gdzie Q jest ciężarem ciała, czyli w nieinercjalnym układzie odniesienia, a takim jest Ziemia obracająca się, na której znajdujemy się. Q jest wypadkową siły grawitacji Fg i bezwładności odśrodkowej FBO, ponieważ Ziemia się obraca. Problem ten szczegółowo tłumaczę w zadaniu numer 349, playlista Pole grawitacyjne.
Tutaj autor mówi, działają dwie siły FG, siła grawitacji, a na diagramie poniżej narysowano i oznaczono siłę FG. Długość wektora FG odpowiada wartości siły grawitacji wyrażonej w umownych jednostkach. Otóż autor mówi, że ciało podlega działaniu siły grawitacji FG. To znaczy, że jeśli przyjmiemy, że działa siła grawitacji FG, a nie ciężar Q, to wtedy przyspieszenie nie jest ziemskie, tylko grawitacyjne, bez ruchu obrotowego Ziemi. Z zależności mg grawitacyjne mamy GMM przez r kwadrat, prawo powszechnej grawitacji, i stąd przyspieszenie grawitacyjne jest równe GM przez r kwadrat. Różnica między przyspieszeniem ziemskim a przyspieszeniem grawitacyjnym jest zasadnicza. Autor być może pozbyłby się tych moich, pozwolił mi się pozbyć tych wątpliwości, gdyby na początku powiedział wyraźnie: przyjmujemy, że na powierzchni Ziemi siła grawitacji jest równa ciężarowi ciała i nie byłoby żadnych wątpliwości. Odpowiadając na polecenie zawarte tutaj pod tym diagramem, narysować miałbym siłę Fn oraz FW. Zrobiłbym to w ten sposób. Te siły związane są ze sobą regułą równoległoboku. Siła wypadkowa jest siłą dośrodkową, bo powoduje ruch po okręgu. Zatem musi być skierowana do środka tego okręgu, do punktu O. Zadanie 2.2. Dokończ zdania, zaznacz odpowiedzi A, B, C oraz odpowiedzi D, E, F w przypadku pierwszym i drugim. Przypadek pierwszy. Jeżeli wzrośnie wartość prędkości, z jaką ciało B porusza się po okręgu, to kąt między nicią a kierunkiem pionowym zwiększy się, nie zwiększy się i tak dalej. Popatrzmy na ten rysunek. A więc zwiększamy prędkość ciała kulki poruszającej się po okręgu. Co będzie się działo? Pokażę to film za chwilę. W ręku trzymam wahadło matematyczne. Składa się ono z nitki i kulki. Jeśli je odchylę o niewielki kąt, to będą odbywać się drgania harmoniczne, ale można spowodować sytuację, w której kulka będzie poruszała się po okręgu w płaszczyźnie poziomej.
I nitka będzie zakreślała powierzchnię stożka. Mówimy, że mamy do czynienia z wahadłem stożkowym. I zwróćcie teraz uwagę na to, co się dzieje z kątem zawartym między pionem a nitką, gdy prędkość rośnie. Ten kąt również rośnie. Gdy prędkość maleje, to i kąt między nitką a pionem również maleje. Z przeprowadzonej przeze mnie demonstracji wynika ten rysunek. Mianowicie, gdy prędkość kulki B rośnie, wówczas kulka porusza się po okręgu o większym promieniu. I znowu stosujemy regułę równoległoboku, tak że siła wypadkowa ma być skierowana do środka okręgu, do punktu O. I co tu widać? Że gdy wzrośnie wartość prędkości, z jaką ciało B porusza się po okręgu, to kąt alfa między nitką a pionem oczywiście zwiększy się. A następnie co się stanie z wartością siły napięcia? No N w stosunku do pierwszej sytuacji przy mniejszej prędkości jest większe, a więc również odpowiedź D. I polecenie trzecie. Wyprowadź wzór pozwalający wyznaczyć okres T obiegu ciała B po okręgu w zależności od długości nici L i przyspieszenia ziemskiego G oraz kąta alfa. Siła wypadkowa jest siłą dośrodkową, czyli mv kwadrat dzielone przez R. V to omega R. Podnieś do kwadratu, R uprościsz. Za omega wstawiasz 2pi przez t podniesione do kwadratu, a R z tego trójkąta prostokątnego jest równe L sinus alfa. Z kolei siła wypadkowa FW z tego trójkąta jest równa Q razy tangens alfa. Q jest równe mg, a tangens alfa to stosunek sinusa do kosinusa alfa. Te dwa wzory zaznaczone linią przerywaną są sobie równe. Porównujemy, upraszczamy co się da i wyznaczamy okres.